10 sekund, 8:50 i ruszacie. 5, 4, 3, 2, 1. Nowy rok! Do zobaczenia w Gdańsku!
Brawo! Przejechaliśmy 8,72. Zostało 688 do Warszawy. <laughs> Już blisko, już czuję smak zwycięstwa. Jedziemy. Teraz już musi być z górki. Pierwsza dycha. Już mało zostało. <laughs>
Jeszcze 1100.
Jest szybko. 4 dychy. Trochę na wybiegu jadę, bo boję się tych kamieni. Nie jestem przyzwyczajony do zjazdów. Ale jakoś idzie. Ale ja też więcej hamuję. O! Zaczęło się. Musiało tu nieźle wlać. To całkiem niedawno. Ale jest pięknie. Tam jest pięknie. O tam. Za drzewami.
Ua! Trzeba było zjechać tu, Bartek. Dzikie chaszcze się zaczynają. Trzeba ćwiczyć refleks. Trzeba ćwiczyć refleks. O, kolego. <laughs> To nie jest pora, żeby leżeć.
Panowie, ja nie wiem, czy mogą przepędzić trafić.
Oho. Bartek. A może? Postój na 50 kilometrze. Trochę błota zaliczyliśmy. Ale jest bardzo gorąco. Dosłownie pot się leje. 50 kilometrów. 3 godziny niecałe. Przed nami Goczałkowice. Jest idealnie. Rozkoszuj się jazdą.
Dla ciebie pipka, ale...
Bartek, jakieś pozdrowienia? Dla tego, kto wyznaczał trasę?
Co?
Taki mostek. Kurwa. To nie będzie łatwe. Plan jest taki. Przejść się nie spierdolić. O, właśnie. O tym mówię. Śliskie to jest, uważaj. O! Dobra, przelezi jakoś. Ale trakcje.
Podjedzeni, podpici. No, podpici, podpici. W Żabce, w Goczałkowicach lecimy dalej. 80 km. No, prawie 90 na liczniku. Jest git. Był kryzys na tym wałach, ale teraz już jest dobrze. Lecimy, 90. Humory dopisują póki co. Raczej wiatr. A nie bober. Przez zboże jeszcze nie jeździłem. Ale że im się chciało, to lepiej drzew ścinać, żeby nam tu poutrudniać. Dawaj. No dawaj. <laughs> I kurwa jak w szałasie. Tak, żem czuł, że to będzie tu. <laughs> Podróże małe i duże po stalowej rurze. Ale oni to wymyślili. Wspaniałe to jest, Bartek. Tylko wąsko trochę. No, czegoś takiego to się nie spodziewałem, że będziemy szli taką rurą. Ale w sumie jest ciekawie przynajmniej. A tu dołem płynie Wisła. A tam idzie Bartek.
No i dzień drugi. Bartek, jak samopoczucie drugiego dnia rano?
Co?
Jak samopoczucie drugiego dnia rano?
Może być. <laughs>
Tak? Dobrze. Wczoraj się nie udało z celu spełnić 250, tylko 150.
Czyli kurwa.
<laughs> No ale no, Goczałkowice nas dojechały, także luz. Dzisiaj chyba będziemy pół dnia chillować, bo ma być 36 stopni, więc pewnie będziemy musieli zrobić jakiś postój dłuższy. Co, w sumie dzisiaj coś zakładamy? Nie, jedziemy tak, aby jechać. Tylko stówkę chociażby wypadało, nie?
No stówkę do tej przerwy, żeby jebnąć, nie?
No. Znaczy, no wiadomo, że jak najwięcej, no ale jak ma być 36 stopni, to raczej będzie ciężko.
No.
No, pogoda o 6 już lampa i będzie tylko gorzej. Dobra, napęd nasmarowany, my nasmarowani od słońca
<laughs> Od wewnątrz też.
i można lecieć. Tu mam trochę lipę, bo mi się ten stabilizator, który miał być stabilizujący, się zdestabilizował, tam się wywaliło. Już nie trzyma i lata na boki, ale na razie jedziemy i się nie martwimy. Co nie?
Na razie.
Słoneczko już tak. I już jest ciepło. Dobra. Takie poranki. Ja szanuję. A jeszcze GoPro mi nie działa, to się zepsuło. Witamy z powrotem na wałach. O, cień.
Oj, trzeba się napić. Pomyśleć, poplanować. Z 20 do Krakowa. Fajnie, bo słońce zaszło za chmurę i na razie tak nie grzeje. Ale to się skończy. Będzie taki upał. Ma być dziś 36 stopni. Tego się obawiamy najbardziej. Bartek gdzieś tam z tyłu. Najgorzej, że tutaj w tym Krakowie to też będzie trochę podjazdów. Te kopce. Podejście ciężkie, ale widoczek ładny.
Ty leź, bo ja się spowalniam tylko.
No ale to co zrobisz?
Co?
To co ty zrobisz?
Pierdolę.
No dobra, ale jaki masz plan?
Co?
Jaki masz plan?
No doczepię się do Krakowa, do Gdańska.
I co?
I wracam i jebie mi to.
Pociąg?
Jo. Łapę zdarłem, kurwa, tu już mi pękł, pękł. Nawet kurwa kierownicy nie złapię. O, szkolenie nie idzie.
Dobra, to się rozstaniemy gdzieś już w Krakowie, no. Jeszcze tu się przedrzemy przez te gówno. Mordeczki. Sytuacja jest taka, że wyjeżdżam z Krakowa i od Krakowa jadę już sam. Bartek zrezygnował ze względu na ból ręki i tam porobiły mu się pęcherze na rękach. Coś tam jeszcze go boli noga i tak dalej i ogólnie nie czuję się na siłach, żeby kontynuować, także jego decyzja, rezygnuje. Ja dalej lecę sam. No dzisiaj już jest pół do 12, zrobione niecałe, no zrobione 70 km, także kiepski wynik. Trochę się dzisiaj obijaliśmy. No i dobra, ja lecę i zobaczymy, co będzie dalej. No niestety dopadła mnie awaria. W ogóle nie chcę wracać tu wózek, nie? Tak jakby tu ta sprężyna nie działała, widzicie? Wisi po prostu. Przez to łańcuch umyka po zębatkach. Jest lipa, próbowałem tam kręcić te sprzęgło, ale nic to nie daje. Na szczęście jesteśmy w Krakowie i jest Decathlon chyba otwarty, więc może uda się coś na to zaradzić, ewentualnie kupić po prostu cały wózek Srama 11 zębów i wymienić. To tam pewnie go nie ustawię za dobrze, no ale dobre i to. Także póki co jest awaria, a Bartek jednak nadal jedzie. Zmienił zdanie, więc no, mam nadzieję, że uda się usunąć w miarę szybko. I w ogóle, że się uda to usunąć tą awarię i że polecimy dalej, ale no, ale się trochę martwię.
Sytuacja z rowerem jest taka, że jestem w Decathlonie i pan to próbuje naprawić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy nie trzeba będzie przypadkiem wózka wymienić na nowy. Mam nadzieję, że jest otwarte dzisiaj. Dobra. Rower uratowany. Kosztowało to 50 zł. Ale jedziemy dalej. Rower uratowany. No, naprawił. Sprężyna przeskoczyła prawdopodobnie, nie? I wiesz, nie łapało. A teraz jest... No, jest dobrze. Nie idealnie, ale jest dobrze. Dobra. To co? Wracamy na... Ostatnia godzina to była naprawdę ostra jazda bez trzymanki. Najpierw Bartek powiedział, że rezygnuje. <laughs> Później zepsuł mi się ta przerzutka. Na szczęście jest już naprawiona. Później jednak Bartek stwierdził, że jednak nie rezygnuje, bo nie ma jak wrócić. Po naprawie roweru stwierdził, że jednak rezygnuje ostatecznie już tym razem chyba. Także tak, mam naprawioną przerzutkę. Mam naprawioną przerzutkę i od Krakowa jadę sam, jest tam 12:30, więc po prostu cisnę. No. Wraca do gry z dużym opóźnieniem i no naprawdę z dużym stresem, bo już tak się zestresowałem tym działającą przerzutką. Na szczęście jest niedziela handlowa i Decathlon działał. No dobra, teraz biegi wchodzą jak złoto, wszystko jest fajnie. Także teraz trzeba cisnąć, troszeczkę podgonić no i zobaczymy, co się wydarzy dalej. Wcześniej, że jeszcze kupiłem w Decathlonie pompkę, którą zgubiłem wczoraj gdzieś na samym początku trasy. Także mam już pompeczkę. Z rzeczy, których nie mam, to nie mam kabla do ładowania trackera. Ale to może jakaś stacja paliw gdzieś się trafi i taki kabelek się nabędzie, albo nie wiem, będę kombinował. Póki co nadganiam. Trzeba lecieć. Jest trochę gorąco, ale na szczęście jeszcze są te chmury. Później ma się wypogodzić po południu, więc będzie jeszcze gorzej. A więc znowu sam, tak jak 3 lata temu. Po prostu Wisła chyba nie jest napisana, że jechał z kimś. I lecimy w dalej. Jednak razem.
Jest potężny wiatr. Szczęście teraz jest w miarę w bok albo w tył, ale naprawdę bardzo mocno wieje. Się zbiera takie chmurki. Jakaś burza się chyba z tego upału w końcu zbierze. Nocleg mamy w miejscowości Zalipie, jeszcze około 30 km. Także dzisiaj wcześniej idziemy spać. To pewnie jakieś 20 już będziemy na noclegu. Ale plan jest jutro taki, żeby od 5 w końcu zacząć robić kilometry, bo na razie jest kiepsko. Na razie jest 282 km. 2 dni, więc <clears throat> no raczej bez szans, żeby ukończyć to w limicie czasowym przy takiej tempie. Także no jutro postaramy się troszeczkę podgonić. No i Bartek jednak jedzie ze mną.